Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Jestem na Holi, czyli irlandzka komercja, którą znacie. Parę razy tu byliśmy. Jestem z Jackiem.
Witam, witam.
Proszę, Jacuś. Jesteśmy od wczoraj,
Witam.
ale my od wczoraj trochę połowiliśmy wieczorem, w nocy, ale tak naprawdę karpie średnio na jeża, jak były to nieduże. Jacek jednego takiego może ze 2 kilo złapał, chyba ze 2 mniejsze. Ja też dwa malutkie, można powiedzieć. A przeważnie to zielone, czyli liny. Nie tylko zielone, bo i pomarańczowe liny. Także po method feederze ludzi, tak jak widzicie, sporo. No i co no, jakoś czas trzeba spędzać nad wodą. Także zapraszamy Was do nowego odcinka, a my będziemy coś z tej wody łowić. Miejmy nadzieję.
Tak jest.
<laughs> A jeszcze Jacek półeczkę zakupił. Proszę. Flagman.
Dozbrajamy się.
Dozbrajamy się. Ale co jeszcze fajne, powiem Wam, że Jacek z Polski zamówił mi również żyłeczkę. Żyłeczka Mamba firmy Delfin, tak?
Tak, tak.
Mamba firmy Delfin. Także jeżeli ktoś szuka żyłki dobrej, fajnej do Method Feedera czy do klasyka, to naprawdę polecam. Ta żyłka jest magiczna. Niby rozmiar jest 0,23, a tak naprawdę ona jest tak cienka, że moim zdaniem to rozmiarówka jest trochę przekłamana w górę, bo ona wygląda bardziej jak jakaś osiemnastka. Ale naprawdę wytrzymałość tej żyłki, wykonanie tej żyłki naprawdę jest fajna. No i kolor zielony z czarnym. Także jak ktoś ma zamiar kupić żyłeczkę, to polecam. Żyłka Mamba firmy Delfin. I mówimy.
Pokażę Wam jeszcze, jak zawsze używam malutkiego tego podajnika z Prestona, 20 gram, haczyk z bagnetem, 14, Wafters, akurat tutaj mam pocięty, zrobiony z ósemki, taka czwórka. No bo te rybki takie są, można powiedzieć, że chimeryczne i jakoś duża przynęta im nie pasuje. Wolą drobniejszą i dlatego tam oskubię to dookoła, wiecie, no nie musi to być pięknie oskubane, tak żeby tylko obkroić to delikatnie i zrobić połowę mniejszy. I tak wygląda nasze łowienie na komercji. Ludzi dużo, bo wody powylewane, także większość ludzi przyjeżdża na takie jakieś komercje, chociaż za dużo ich nie mamy. No bo tutaj jeszcze idzie kija pomoczyć i pobawić się z tymi rybami. A tak to naprawdę, no jeziora powylewane, poziomy wód w rzekach masakryczne. No i dużych jakichś tam wyborów nie mamy na tą chwilę. Pogoda też taka w kratkę i kropi, i nie kropi. Wiaterek wieje, wiaterek taki zimny, wcale ciepło nie jest. Jest jakieś 14 stopni, ale no mówię, no nie jest ciepło. Na tygodniu zazwyczaj pogoda jest fajna, przychodzi weekend i jest pach. Co by nam uprzykrzyć weekendowe życie na rybach, pogoda się zmienia. Jak nie pada, to wieje.
No ale cóż, no na to wpływu nie mamy, bierzemy co jest. No. Właśnie Jacek ma tak zwanego komercyjnego zielonego. Nie? A co to? Karaś. Nie, karpik mały. Co to? Nie, karaś. Mały karaś. Także widzicie, no. Karasie, linki, karpiki. Teraz w podajniku różowa poduszka z Ringersa. Tak to się prezentuje. No mówię, kombinujemy bardziej kolorami, smakami z Jackiem. Niczym innym. Jest rybka na oskubaną różową poduszkę Ringersa. Zielony. Mały linek. O, malutki. Płyń po dziadka. Hamuję zestaw teraz ręką. Wcześniej łowiłem na klipie, ale miałem dwa takie brania karpia, gdzie raz małą wędkę mi nie zabrało. W ostatniej chwili złapałem, a drugie branie zatrzymało się na klipie i od razu przypon strzelił. Także łowię blisko, nie muszę klipa używać, hamuję zestaw ręką. Zawsze jest większa szansa, że ta ryba po prostu nawet jak weźmie łapczywie, to będzie miała gdzie odjechać jeszcze.
Jacek barista robi kawę. Proszę bardzo.
Mała czarna z rana.
Dokładnie. To nawet duża bym powiedział, nie mała. Pyk. Duża czarna na rozgrzewkę z rana. Strzelę trochę peletem czwórką. Wiecie, ten strzelanie to tak od czasu do czasu, żeby te rybki po prostu miały w czym tam grzebać. Bo jak to na komercji tych rybek jest dużo, nie zawsze jest dużo brania, ale rybek w wodzie jest na pewno dużo i to, co strzelamy, to tak naprawdę moment, podejrzewam chwila, już tego nie ma. No, ale systematycznie parę ziarek jakoś tą rybkę udaje się przytrzymać. No. Ryba? Toż to ryba. Czyżby karpik? Zaraz zobaczymy, co to. Nie, to nie karpik. Następny zielony. Sam się wyczepił. Taki maluszek. Są tutaj fajne liny, bo już parę wyciągnęliśmy też z Jackiem takich ładniejszych, ale też jest dużo takiego drobnego linka. No. A głębokość tutaj, gdzie łowimy, to znaczy ja mam jakieś 1,5 metra. Bardziej w lewo się wypłyca, bardziej w prawo robi się dołek. Tak jak już wiecie, już Wam mówiłem to nieraz, z prawej strony w końcu tej komercji jest nawet do 6 metrów, także jak na taką małą komercję dno ma fajnie ukształtowane, bo i są dołki, i wypłycenia, i sporo grążeli, i trzciny. No jest tak miło, no.
Powiem Wam, tak jak widzicie, po drugiej stronie jest kilku młodych chłopaków, Irlandczyków. Oczywiście pod opieką dwóch czy trzech dorosłych. Przyjechali sobie na cały weekend powędkować. No fajnie, że nie siedzą przed komputerem, że siedzą nad wodą. Wiadomo, no te pojęcie mają na razie początkujące, ale tyle, co się z Jackiem ośmialiśmy. My jak przyjechaliśmy, to zaczęliśmy sobie odławiać systematycznie rybki, a chłopaki nie potrafili nic złowić, no to co robili? Przełazili wszędzie dookoła, aby tylko rzucać koło nas. A teraz w tej chwili jeden drugiego przerzucił i zwijał zestaw. I wiecie, używa sygnalizatora, ma wolny bieg, zaczął mu kołowrotek jechać, bieg do wędki, myślał, że wielka ryba, a tu kumpel kumpla ciągnął. No. Ale to wiecie, tak na marginesie dla śmiechu. Mamy wesoło z chłopakami. Ale mówię, fajnie, bo lepiej, żeby młodzi chłopcy sobie od czasu do czasu wyskoczyli nad wodę, tak jak sobie siedzą, niż mają jakieś głupoty mieć w głowie albo siedzieć cały dzień przed komputerem. Z dwojga złego, nieważne jak wędkują, czy jak niedzielny wędkarz, czy jak bardziej zaawansowany, ważne, że spędzają czas nad wodą. Jacek mówi, że chwilę co spadło i coś tam holuje. Co to? Linos, ale ten to już taki, no, nie jest krokodyl, taki średni. No i by były fish and chips, no. Ten to jest dopiero baby, baby linek.
Zielona bestia. Tak jak widzicie, rybki no skubią, no nie są to wielkoludy, no ale rybki. Nawet te drobniejsze liny też fajnie walczą, powiem wam szczerze, że czy on ma 2 kilo, czy kilo, czy pół kilo, to lin jest naprawdę tak waleczny. No przyjemnie się to hoduje, naprawdę.
Another one.
Another one.
Oh, you're going to have to go. You've had enough. You've caught too many now.
Ah, maybe over 50.
Well,
Oh, that one is...
that's a little whatever it is.
Yeah.
It's some sort of a hybrid, isn't it? What is it?
I don't know.
It's some kind of a hybrid, isn't it? It's not a goldfish, and it's got no whiskers on it. It's got no whiskers, so it's not a carp.
Yeah. No carp. Hybrid.
Hybrid. That's just what it is. It's some sort of a hybrid.
Yeah. Tak jak teraz widzieliście, krzyżówka karasia zwykłego ze złotym karasiem. Tak zwana hybryda. Parę rybek wyjechało, więc znowu parę ziarek peletu. I niech sobie dziubią jak kurki tam. Jacek się śmieje, że procą się bawi, a tu czerwony karaś. No fajna piłka już.
I po co jeździć do Tajlandii? Wystarczy przyjechać do Irlandii. <laughs> Pał! Kolejny baby linek. No, w Irlandii ostatnio to wiecie, od można powiedzieć, że 2 miesięcy dzień bez deszczu, dzień stracony. I dzisiaj jest nie inaczej. Czyżby karpik? Łowienie spod parasola. No, to jest piękne. Nie, złoty lin. Złoty linos. Ale taki już ładniejszy. Taka piękna rybka. Już taki ładny. <laughs> Płoć krokodyl. Na pina coladę. Taki krokodyl.
O, żółta bestia. Żółta, pomarańczowa. <laughs> Taka bestyjka. Mało wędki nie porwał. Znowu żółty lin, no. Oh yeah. Yeah, no too bad. No too bad. Płoć, no. I tak jak widzicie, no, zabawę mamy z Jackiem fajną. Coś tam się cały czas dzieje. Jak nie linek, to płocie, to jakiś karaś, to czasami karpik. No ale jeszcze dosłownie może pół godziny i czas będzie się pakować. No. Zaparkował w zieleninie. Zaparkował i to ładnie.
My z Jackiem już się pakujemy, praktycznie już jesteśmy spakowani. Namiot złożyć, toboły poznosić, zapakować. Było miło i przyjemnie.
Koniec tego dobrego.
Także dzięki za oglądanie tego komercyjnego odcinka. A my się widzimy z Wami znowu na kolejnej przygodzie naszej, waszej nad irlandzkimi wodami.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.